A więc cześć, ja jestem Kyleq i w dzisiejszym odcinku odpowiem wam na pytanie, dlaczego przeniosłem się z Labymoda na Lunara, bo wiele osób się mnie o to pytało, dlaczego właśnie przeniosłem się na Lunara. Nie chciało mi się ciągle odpowiadać na to pytanie, więc dlatego tworzę ten odcinek. A więc wszystko się zaczęło od tego, że nie mogłem wbić na Derpa. Tak, na Derpa, bo chciałem ogólnie nagrać odcinek, który jest już na kanale. No i w ogóle wbić na Derpa nie mogłem i na przykład na Craftplayu to mnie wywalało cały czas, musiałem kilka razy wbijać. I dopiero za którymś razem mnie wbijało i tak było na kilku serwerach, a odpaliłem z ciekawości Lunara i takiego problemu już nie miałem, więc postanowiłem, że odpalę właśnie tego Lunara. O nie, przeciwnik mnie bije. Panika gaming, no i se zginąłem. Eee, no spoko, że on na taką odległość mnie bije. A, dobra. Aha, on se zginął. Co on zrobił w ogóle? Dobra. Bardzo dobrze. No i jak już odpaliłem tego Lunara, no to zobaczyłem, że na nim gra się potężnie płynnie. O wiele płynniej niż na Labymodzie. To znaczy F P S-ów to nawet tam za dużo nie mam więcej, ale chodzi o to, że po prostu płynność jest większa. Tak jakby, nie wiem o co chodzi, ale no płynność większa, tak po prostu. No i więcej C P S-ów w ogóle na Lunarze klikam, przynajmniej więcej pokazuję. Nie wiem, czy klikam faktycznie więcej. No nie, bloki mi się skończyły, a tak dobrze szedł ten diagonal. No i spodobało mi się na tym Lunarze, a stwierdziłem, że i tak tylu modów nie potrzebuję, co mam na Labymodzie, bo nie używam ich. A na Lunarze one też są, te, które używałem na Labymodzie, więc no po prostu przez tą płynność przeniosłem się na Lunara i przez to, że mogłem normalnie wbijać na serwery, a nie się męczyć po kilkanaście razy wbijać, bo dosłownie tak było. Ale żeby nie było, to Lunar nie jest taki świetny, bo jednak mega często wywala mi go, crashuje mi go i, i ten, w sumie z Labymodem podobnie było. Ale czasami to mi tak kompa zatnie, że nie idzie nic zarobić, totalnie nic nie, nie idzie zarobić. Ale wydaje mi się, że przez Lunara płynniejsze filmy są nawet, bo tak nie żałuję tego kompa. Gdzie on poleciał? Tam. Może nie zabiło tego. Nie zabiło tego. Oj. O witaj, jeden H P. No i nara. No bardziej gościu tego beda się obudować nie dało, a i tak wystarczy, że dwa bloki mu zniszczę i ma po bedzie. Oj, Aleksik, Aleksik, coś nie pykło. No nie, nie sklaczowałem tego. A, no spoko, chłop ewidentnie tutaj ma bardzo dobre krzesło gamingowe. A nawet z tym killałem z gównem. Nie kupiłem miecza.
Aha, szesnaście H P ma. No, czemu ta drabinka się tam nie postawiła, gdzie chciałem? Scam, ale ogólnie Craftplay teraz schodzi dosłownie na cheaterów. Na gościu. Dosłownie co grę jest cheater. Już mi się odechciewa grać w tą grę przez tych cheaterów. Co ja rzadziej w ogóle wbijam na tego Minecrafta, bo raz, że nie mam czasu, dwa, że cheaterzy są. No i nie ma żadnego fajnego serwera do pogrania, gdzie by coś sobie robili w ogóle z tych cheaterów, bo tutaj to sobie nic totalnie nie robią. A w ogóle a propos Lunara, to ostatnio dowiedziałem się, że są takie cheaty na Lunara. Vape czy... Wa? No coś takiego, vape chyba. I że je można na tego, na Lunara dać. No i M S mi dał, no i git, ale oczywiście jednego musiał zabraknąć, żebym sobie zbrojkę kupił. No i problemy, no i water mi nie siadł oczywiście. No czemu ten leather skin mi nie wyszedł? Przecież wylądowałem na to. Nawet zaliczyło, po chwili dopiero damage'a dostałem. No i co, i taki Aleksio mnie zabije? Nie, dobra, spacer. No i teraz taki o wiele trudniejszy leather skin mi siadł. <laughs> Ja nie mogę, i taki gościu mnie zabił. Ja nie mogę. Jak on se sam spadł. Dosłownie jeden do jeden mój movement. Ja ogólnie ja do Labymoda nic nie mam. Dalej uważam, że jest mega spoko launcherem. Według mnie on jest nawet najlepszym launcherem, jeżeli ktoś nie ma pemki. I też nie wykluczam, że za niedługo się przeniosę z Lunara, teraz mi woda nie wyszła, water skin. A tego w ogóle chyba nie ma, tego aquy. A? Bo ja ogólnie mam tak, że jak już się do czegoś przyzwyczaję, to nie chce mi się tego zmieniać. Z Labymoda też bym pewnie nie zmieniał Labymoda, ale przez to, że chciałem na tego Derpa wbić, no to byłem zmuszony po prostu, żeby zmienić tego launchera. By the way, chłop ma beda ubudowanego tak fest. A, on ma awka. Eee, to mogłem przyjść tu i w kilof zainwestować, a nie klepać to z łapki. A, teraz walnę kilof. Ja ogólnie nie rozumiem ludzi, którzy wyzywają kogoś, bo na przykład ktoś nie lubi Badliona, druga osoba gra na Badlionie. Taki przykład daję, bo Badlion, słyszałem, że on tam jest nielubiany. Nie wiem dlaczego. Ja kiedyś grałem na Badlionie, spoko się grało. No i jak ktoś gra na launcherze takim, którego druga osoba nie lubi, no to go wyzywa. Totalnie bezpodstawnie, bo co, bo jak ktoś gra na jakimś launcherze, to co, to jest gorszy?
Gościu, gościu, z czym do ludzi? A, trzy M C mi dał. No to dzięki, dzięki, jak najbardziej. I dlaczego na tym craftplayu ta woda się nie zbiera? Halo, naprawcie tego craftplaya. Craftplay ostatnio coraz bardziej zepsuty jest. To party nie działa, to jakieś inne mniejsze błędy lub większe są. Ciekaw jestem, czy administracja serwera jeszcze sobie coś w ogóle z tego serwera robi, bo... No... Nie. Czemu na tej mapie tutaj jest zamiast tam? Halo? I też ważną kwestią, dlaczego wcześniej nie grałem na takich launcherach jak Luna, jak Badlion, no to jest to, że miałem limitowanego neta i po prostu no nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby pobierać te aktualizacje do tych launcherów, bo przynajmniej w Badlionie jest ich pełno, a przynajmniej było kiedyś. A, i znowu Radarski mi nie wyszedł. Nie wiem, albo ja jestem taki słaby, albo ten serwer coś zepsuł z tym. Raczej to pierwsze, ale to drugie też możliwe. No i dobra, to siadło. W ostatniej chwili wyleciałem na tym T N T chyba, bo już widziałem tego fireballa nadlatującego w moją stronę. No i ogólnie dlatego, że miałem tego limitowanego neta, no to najpierw grałem na P V P Launchu. No w sumie najpierw to ja grałem na Badlionie, później na P V P Launchu, a później na Labymodzie. Czasami tam na Lunarze sobie pograłem, chociaż to było mega krótko, po prostu go chciałem przetestować. I jakoś mi tak za bardzo nie siadł. Ale dwieście I Q akcja. Został mi tym sposobem jeden ziomek, którego właśnie chcę wyjaśnić. A nie ma beda w ogóle, to pog. Myślałem, że ma beda. <laughs> Oj, co jest? Czemu tutaj nie mogę... Ej, halo. Czemu ja tam skakać nie mogłem? No, craft dobry serwer jak najbardziej. Mam nadzieję, że już nie będę dostawał tych pytań.
A dlaczego się przeniosłeś na Lunara? Co już nie lubisz Labymoda?
Lubię Labymoda, rozstaję się z nim w, tak jakby w pokojowym nastawieniu, nic do niego nie mam, fajnie się na nim grało. Lunar też nie jest idealny, bo no jednak czasami się zacina, przynajmniej u mnie. Teraz nie piszcie, że
Ale Lunar jest przecież najlepszym launcherem, bo u mnie nie zacina nic. Ty, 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 ty masz drewnianego kompa.
możliwe, możliwe, chociaż najsłabszego kompa to ja nie mam. Nie wiem też, jak wypadają F P S-y na wszystkich launcherach, bo mnie to za bardzo nie interesuje. Ważne, żeby było sto czterdzieści cztery i więcej, no nie potrzebuję po prostu. No jakby jeszcze dostał knoka, to fajnie by było. W trzech strzałach nie dostał ani razu knoka. Hmm, dlaczego tak się dzieje? Pół H P! Lo, no dlaczego to mi nie siadło? W ogóle, w ogóle nie wiedziałem, gdzie ja mam skierować swój lot, żebym wylądował i żebym mógł tego ladder skilla zrobić, bo nigdzie tam nie było punktu do zaczepienia. No jakby mi jeszcze teraz w tym momencie...
Dobra, let's go, zlagowało mnie. Teraz ja nie dostałem knoka i teraz ja wygrałem ten pojedynek. On miał żelaznego seta, ja nie miałem, a i tak wygrałem. PogChamp. Chłopcu ma nick Ziobro. Nie zdziwiłbym się, jakby on miał cheaty, bo zazwyczaj ludzie, którzy mają niki polskich polityków, no to mają niestety haksy. <gasps> Uhuhu, uratowałem się. A, poleciał, poszedł! No i poszedł w dół. Co jest jeszcze z fireballi zaczął strzelać. Jeszcze mnie trafił z tym fireballem. No czemu teraz nagle tak wolno zacząłem opadać? Nie wiem. Dziwne to jest, dziwne. O, <laughs> umarł. Fajnie, fajnie. Dobra, to już by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Myślę, że wyczerpałem ten temat i że nie będziecie już zadawać tych pytań. Więc dzięki za oglądanie, stawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i nara!